Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i witamy Was w kolejnym odcinku.
I Przemek, Przemo, Przemek. Kawy, rozmówek i planszówek.
I w dzisiejszym odcinku
Yy, opowiemy o dwóch grach i opowiemy, co tam u nas w życiu, gdzie on, na ostatnio na jakich obozach byliśmy.
<laughs> kolonie um, opowiemy Wam dzisiaj o grze War Chest.
Na koloniach. I o moich skarbach.
Zasadniczo dwie bardzo różne gry, aczkolwiek czy jakiś punkt wspólny widzimy?
Widzimy.
Tak, jaki byś podał punkt wspólny tym grom?
Yy, <laughs> to. W sensie, że, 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 że pola są różne.
Że to? Że, że, jest jakiś, że jest jakiś układ, no jak?
Że kilku.
Nie, tu mamy, patrz, to jest, ta gra się nazywa Skrzynia Wojenna, a tutaj każdy swoją skrzynię skarbów zbiera.
Nie, ja bym... No. Tak. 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 Ja bym, ja bym, ja bym powiedział, że czas rozgrywki i poziom zaawansowania.
Tak coś tam naciągnąłem, czy nie? Że obie proste, obie logiczne, jedna o ładnych kafelkach, a druga o symulująca gra, trochę, trochę symulująca szachy.
Tak. Tak. Tak.
Yy, najpierw powiemy o moich skarbach może, a potem o War Chestie.
Tak. Tak, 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 tak.
Yy, odpowiadając, na jakich obozach byłem.
Na jakich byłeś? Bo ja nie byłem na żadnym ostatnio.
A ja byłem na Designer Campie.
I to nie chodzi o modę, tylko o gry planszowe, o, czyli, czyli
Tak, chociaż dobrze, dzięki za to, że uszczegółowiłeś. Nie chodzi o to, że byłem na obozie, na którym uczymy się na temat tego, jaki kolor jest modny w tym roku.
tak. Mhm. Tak.
Ale na obozie dla projektantów gier planszowych. Takim obozie wyjeździe, trzy dni.
I to nie był tak. To, to nie był twój pierwszy, twoja pierwsza obecność tam.
Tak, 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 oczywiście.
Czyli co, po prostu siadacie, gracie prototypy, sprawdzacie, jak to wygląda.
Bardzo dużo osób było.
No.
Strzela ile?
sto.
Mniej, ale przez... <laughs> ale my...
<laughs> Źle zacząłeś. Trzeba było najpierw zapytać, ile osób było.
Od nowa. Ostatnio było z czterdzieści.
No.
Zgadnij, ile teraz było.
sześćdziesiąt.
Ponad osiemdziesiąt chyba.
O!
Dobra, nie złapię nikogo za nic w tym wypadku. Myślałem, że ciebie za serce.
Tak. Bardzo dużo. No w sensie to jest, to jest...
Było dużo osób, dużo osób nowych.
No.
Polega to na tym, że są wykłady o grach planszowych,
No.
posiłki są zwykłe, nie mają związku z grami planszowymi, testy gier planszowych, prezentacje autorów dla wydawców, jakieś integracyjne gry i po prostu czas wolny pod tytułem pogadajmy, co tam u nas, co tam z grami.
Mhm. Mhm. Okej. No ale to co, mamy osiemdziesiąt wschod- mamy osiemdziesiąt wschodzących gwiazd, jeżeli chodzi o designerów gier planszowych w Polsce, czy to są ludzie, którzy są po prostu fanami i chcą sobie pograć i przyszli posprawdzać?
Stolików? Byli testerzy, byli wydawcy, byli autorzy gier.
Okej.
Stolików z grami było dwadzieścia parę. Nie wiem, ile było prototypów, ale jak jest dwadzieścia parę stolików i w jednej były trzy sesje testerskie, ja byłem z prototypem, w dwóch byłem autorem i też testowałem kogoś, a w jednej tylko byłem testerem i testowałem gry dwóch innych osób.
Mhm. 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 Okej. Mhm. Okej.
Więc z mojej matmy wynika, że gier było z pięćdziesiąt może różnych na testach, ale może przestrzeliłem, może, może trochę mniej.
Mm.
Aczkolwiek czasami autor siadał i miał dwie i zdążyliśmy zagrać w dwie.
I zagrałeś coś takiego, że, że zrobiłeś wow?
Zagrałem w gry, który, w wiele gier, w których widziałem potencjał na rozwój w dobrą stronę.
Okej.
I bardzo to lubię, żeby pograć, jakby z, z, poszukać, co jest w tej grze fajnego i pomóc autorowi pójść w tą stronę.
Mhm. Dla siebie coś też wyniosłeś z obozu?
Bardzo dużo.
Tak?
No, ja jestem bardzo zadowolony i jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany projektowaniem gier, no to niech będzie jakby wypatruje tego typu eventów i zapisze się do facebookowych grup odpowiednich.
Mhm.
Jak nie wie do jakich, to niech napisze do nas maila. I jeszcze zanim przejdziemy do moich skarbów, to miałem trochę wyrzuty jednak po ostatnim odcinku, kiedy otrzymałem berło władzy wręczania nagród w konkursie wtórnym.
Mhm. Tak.
Bo stwierdziłem, że tak trochę za łatwo to było, więc chciałem dzisiaj zrobić konkurs wtórny wtórny.
Czyli ty wciąż dzierżysz to berło.
Tak, jeszcze nie oddałem go.
Okej.
E, I dzisiaj, w dzisiejszym konkursie wtórnym wygrywa e, gra, pyta, zada- było zadanie.
Tak.
Było zadanie e, obliczyć, ile razy zdejmujemy obrączkę.
Jakie ty masz, Łukasz, miękkie serce, nie?
Więc e, nie pamiętam, który użytkownik to zrobił kilka tygodni temu, ale e,
Mhm. Chodzi o takie, nie tylko policzyć, tylko takie głębsze statystyki.
statystyki,
Takie do Excela, żeby wprowadzić i żeby coś z tym zrobić.
tak, ale nie w tym odcinku dzisiaj, tylko w odcinku sprzed kilku tygodni, dowolnym, wybranym.
Okej, okej. Ciekawe, kto to zrobił.
Już istnieje, ja zapomniałem ten komentarz znaleźć, ale tak. Jak nasz widz wie, o kogo chodzi, mam nadzieję.
Dobrze. Obiecuję, że już w kolejnym odcinku odbiorę Łukaszowi berło wręczania tym, którym ja nie wręczyłem <laughs> sprzed kilku odcinków.
Moje skarby. Jest to gra dla jednego do czterech graczy. Nie grałem w wariant solo, przyznaję się bez bicia od razu, więc po prostu ym, ocenicie to, co widzicie dla dwóch do czterech graczy.
Okej. Dobrze.
Co tu mamy? Mamy planszetkę, na której mamy akcję. Każdy ma jeden pionek akcji, chyba że gramy w dwóch graczy, tak jak my, więc mamy dwa pionki akcji. W, dwu, w trzech i w czterech graczy wykonamy sześć rund, a w, trzech gra, w dwóch graczy trzy rundy.
Mhm.
Ostatecznie po prostu każdy z nas zapełni sobie całą swoją planszetkę żetonami. Żetony mają kolory i symbole. I chodzi o to, że w pionie nas obchodzi kolor, w poziomie symbol. I na tym polega całe clue gry. Jeśli uzbieram tutaj yy, kafle w pionie jednego koloru, to mam cztery punkty. Jeśli mam czterech różnych kolorów, to dwa punkty, a jak jakiś miszmasz, to nic.
Mhm.
Jeśli w poziomie mam trzy te same, to mam trzy punkty. Jeśli mam trzy różne, to mam jeden punkt, a jeśli miszmasz, to zero.
Mhm. Miszmasz, czyli na przykład dwa takie same, jedno inne.
I jeden, dokładnie.
Mhm.
Ale oprócz tego jeszcze mamy pięć misji z boku i oprócz tego mamy jeszcze kartę, która mówi, za każdy liść masz punkt.
Mhm.
I to wszystko, ten, ten...
I oprócz tego pozycje jeszcze dają punkty.
Dokładnie tak. I teraz jak, wiecie, jak zdobywać punkty, a jak się zdobywa kafle?
Mhm.
Kafle zdobywa się tak, że mamy kolejność. Ja jestem pierwszy, wybieram jedną z pięciu akcji i ona mówi na przykład dobierz dwa losowo, a następnie dobierz dwa z puli.
Mhm.
Prosta rzecz.
No i na przykład nie mam niczego, co mnie jakoś bardzo interesuje, więc sobie mogę wziąć taki dings, który mówi masz punkt i weź jedno w ciemno. To jest taki fikuśny kafel.
Tak.
I drugi muszę wciąż, wciąż stąd zebrać, to sobie wezmę butelkę, nie?
Mhm.
I teraz Przemek jedzie dwa razy, bo takie mamy początkowe ustawienie.
Tak.
Na przykład pójdziesz tu.
A ja sobie na przykład wezmę tak, że to wszystko wywalam i poproszę wszystko nowe.
Wszystko wywalamy i wykładamy cztery nowe. To mówi ta akcja najbardziej z prawej strony.
Mhm.
No i masz tutaj różne rzeczy. O, masz liścia na przykład, który będzie więcej punktowany.
Tak.
Masz muszelkę, butelkę i jakiś tutaj klejnot.
O. No to ja sobie wezmę liścia.
I jeszcze coś, bo bierzesz dwa.
I jeszcze coś. No to sobie wezmę. O.
No i teraz Przemek, twój drugi ruch z rzędu i w puli w tym momencie mamy tylko dwa kafle, więc już jest coraz większy ścisk.
Tak, no to, to, to teraz sobie pójdę tu.
No i sprytnie, czyli na pierwszym polu losujesz trzy kafle i dwa z nich bierzesz i po prostu trzeci odrzucasz.
Aha.
Więc yy, i te siadły ci dwa liście, o ty pierunie. Yy, yy, żeby nie powiedzieć dziadu. No i teraz mi zostały dwa pola i ja chyba zrobię tak, że losuję dwa, tutaj losuje się dwa, jeden z nich wykładam, a następnie od razu drugi.
Mhm. Mhm.
O, patrz! Widzisz? I jeden, który wybrałem, akurat daje mi taki bonus, że wszystko czyszczę w puli i wykładam cztery nowe.
Tak.
Więc jeszcze cały czas wybieram mój pierwszy kafel. Wybieram pierwszy kafel z puli i znowu mógłbym dostać punkt, ale wolę dostać...
O, i znowu ci siadło. Mhm.
Zrobię to. Wezmę punkt i wezmę w ciemno. No jeszcze jest taki moment gry, że się nie boję.
Okej. Okej.
I drugim ruchem muszę coś dobrać z puli i dobrać sobie liścia.
Mhm.
No i teraz tak w dużym skrócie na tym polega runda. Wracamy tu. No i mamy dwa kafle w puli. I gramy dalej.
Mhm.
No i znowu akurat mamy kolejność odwróconą, tak się ułożyło.
Mhm. Mhm. Mhm.
I gramy w ten sposób trzy rundy, bo jak widzicie w pierwszej zebraliśmy cztery kafle.
Tak.
Punktujemy rzędy. W trakcie, jak nam się uda zrobić jakąś misję, dostajemy dodatkowe punkty, yy, które sprawiają, że te ruchy są jeszcze mniej oczywiste, niż by się wydawały.
Mhm. Tak. Tak, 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 tak.
Przemek, jakie masz wrażenia z twoich skarbów?
Bardzo pozytywne.
Moich skarbów? Naszych.
Z, z naszych skarbów mam bardzo pozytywne skojarzenia. Bardzo mi się podobają tego, tego typu gry, które są szybkie, a w których jest bardzo wiele fajnych dróg do zwycięstwa.
Mhm. Mhm.
Oczywiście w takiej mikroskali.
Mhm.
Natomiast jest to dosyć przyjemne myślenie o, o kilku rzeczach naraz i, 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 i zbieramy poziomy i piony i myślimy o tych misjach tutaj i myślę o liściach i myślę też o tym, może co tobie zabrać, a jednocześnie też te, te, układ tych, tych, tych akcji jest, myślę, tutaj ciekawy, bo one z jednej strony no, wyznaczają nam kolejność, więc chcę być jak najbardziej z lewej, a z drugiej strony im bardziej w prawo, tym te akcje dają mi większy wybór, jeżeli chodzi o kafle, bo zawsze wezmę dwa i skończymy w tym samym momencie swoją grę.
Mhm. Mhm.
Ale, ale z jakiej puli wybiorę, więc to też ma znaczenie.
Pytanie, z jakiej puli?
No, na początku mogę sobie pozwolić może e, wybierać dowolne rzeczy, bo mam jakby nieokreśloną jeszcze moją planszę, ale im dalej w las, tym potrzebuję więcej precyzji w tym, e, co wybieram i, i to ma znaczenie. Więc jest tutaj e, dużo takiego myślenia, jak przechytrzyć gracza i jak, jak ostatecznie też na końcu chociażby pojawić się na najbardziej po lewej stronie.
Mhm.
Więc dla mnie to jest idealna kategoria gry z, z dzieckiem małym, gdzie wieczorem jest mało czasu, ale chcemy zagrać w coś takiego ambitniejszego.
Mhm.
Nie?
Mhm. Tak, bo rozgrywka trwa dwadzieścia minut.
Tak, dokładnie.
I na pudełku jest tak napisane, rzeczywiście strzeliłem i dwadzieścia minut. I tu jest napisane czternaście plus, oczywiście to nie jest prawda, to jest gra dziesięć plus lekko, yy, ale mechanizm wyboru akcji jest prosty, ustawianie się w kolejności po wybraniu akcji jest takie trochę king dominowe, tak, czyli biorę coś i potem będę pierwszy lub drugi.
Mhm. Oczywiście. Tak. Mhm.
No i co też jest fajne, tak samo jak w wariancie dwuosobowym King Domino, albo nie wiem, tak samo jak w licytacji w pięciu klanach, może gdzieś jeszcze to jest, na pewno gdzieś jeszcze to jest, to właśnie tak jak powiedziałeś, znaczenie ma co biorę, ale też mam tą myśl, jak ja teraz kończę, skończę, to potem ostatni, yy, widzę jaka będzie kolejność, więc ten mój ostatni ruch to jest wystawka tobie lub mi, prawda?
Mhm. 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 Tak. Tak.
I teraz może mi zależy, żeby mieć dwa z rzędu, więc ustawię się na tym ruchu.
Mhm.
No, fajne, fajna rozkminka, ale i tak na dwadzieścia minut.
Tak. Tutaj też, wiesz, możemy brać pod uwagę to, co w tym momencie leży tutaj na stole. Jeżeli są rzeczy, na których mi zależy, to w kolejnej turze chcę być pierwszy, żeby je zabrać, a jeżeli chcę, żebyś mi to trochę posprzątał, to może chcę być też później, nie?
Tak. To puszczam cię tu.
Więc...
No i ratują sytuację, takie kafle, jak widzieliście, biorę w ciemno, to jest, może nie ratuje sytuacji, ale sprawia, że no mam ciekawszy wybór, ale też to, że jak to wezmę, to wyczyszczę coś, to też sprawia, że pojawią się trochę dodatkowe rzeczy poza akcjami, ale też ja muszę to striggerować, więc no, czy chcę to wziąć, bo może mam tu coś pewnego, czy w ciemno wyjdzie coś, co mi pasuje, nie wiem, nie?
No. Mhm. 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 Tak. Tak. Mhm, mhm, mhm.
Bardzo polecamy moje skarby.
Tak.
Wygląda niepozornie, nie wiem, czy okładka jakoś Was bardzo zachęca, jest ładna, ale nie ma, nie ma takiego poczucia do końca, co tu będzie się działo, ale jak już się w to zagra, to jest, chce się do tego wrócić.
Tak. Mhm. To jest ciekawe zdanie, bo tu jest napisane: gra pełna niezwykłych, rzadkich i fascynujących przedmiotów.
Przedmiotów.
<laughs> Więc to jest tego typu sytuacja.
E, gra o posiadaniu.
Tak.
E, polecamy, sprzątamy i pokażemy Wam War Chest. W dniu urodzin swojego potomka władca królestwa otrzymał od dostojników, sympatyków oraz urzędników podarki. Największym przyjacielem króla był wiekowy generał. I to wręczył on świeżo upieczonemu ojcu skrzynię. Nauczyłem cię, przyspieszam trochę, nauczyłem cię już wszystkiego, co, czego umiałem i wierzę, że udowodnię swoim sojusznikom, że twoim królestwem lepiej nie zadzierać. Ale szacunek, którym jesteś darzony, nie zostanie przekazany twoim dzieciom. Będą musiały do niego zapracować.
W tej skrzyni znajduje się wszystko, czego potrzebuje przywódca, aby stać się strategiem i generałem.
Wszystko.
Wszystko. Dziecko będzie, wi- będzie widzieć w nim grę, lecz to w praktyce narzędzie do nauki, rządzenia i przetrwania na polu bitwy.
Czy to znaczy, że...
<gasps> Trzymasz w dłoni replikę tego podarku. Grę w sztony, w którą grali królowie, królowe i wojownicy.
Tak. Myślisz, że, myślisz, że politycy nasi w to grają?
Myślę, że mogliby.
Mogliby. <laughs> um, dobrze, War Chest, Łukasz, jaki, jak ty oceniasz swój skill w szachy w skali od zera do dziesięciu? Takie szachy, szachy.
Mm, trzy i pół?
Kurczę, ja chciałem dać więcej, ale ja chyba jestem gorszy od ciebie, więc muszę dać mniej. To ja dam trzy.
Dobra.
Chociaż tak, tak nie do końca. Myślę, że mógłbym z tobą rywalizować, ale zobaczymy.
Mhm.
No w każdym razie nawiązujemy tutaj do szachów, natomiast jest to delikatnie inna gra i opowiemy sobie na początku, jak w tą grę mniej więcej się gra, jak to wygląda, a później sobie porozmawiamy, jak nam się to podoba i co tutaj jest fajnego.
Mhm. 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 Mhm.
Więc zasadniczo mamy planszę, w dwóch graczy w tą grę się gra lub w czterech, w dwóch graczy nie patrzymy na te skrajne pola. Mamy na początku już po dwa nasze takie żółte kafelki, które nam mówią, że, że jakby zajęliśmy pozycję.
Mhm.
Pozycje to są w ogóle w grze na planszy wszystkie te kafe, heksy z zielonymi polami.
Mhm.
No i zadaniem gracza każdego jest wyłożyć wszystkie swoje pozostałe kafle, czyli cztery, i zająć pozycję, tak? Czyli te zielone pola na planszy. Jeżeli ja to zrobię przed Łukaszem, to wygrałem. O, Łukasz akurat zademonstrował jego wygraną, ale to się wcale tak nie musi skończyć. No i zasadniczo na początku po prostu mamy tutaj taki żeton kolejności. Nie, to nie jest ten żeton, on gdzieś tutaj jest.
Ja go niestety wrzuciłem do mojej tej...
A ty wrzuciłeś zamiast swojego, bo one są podobne, tylko że tam jest dwustronny, taka jest różnica, tak. No więc y, ja jestem z takiego podznaku y, y, wilka, ty jesteś z podznaku gołębia. Przypadek?
Co?
<laughs>
Gołę? A nie kruka?
No dobra, Łukasz, gołębia. No i kto, kto zaczyna? Gołąb. <laughs> Gołąb by zaczynał. No i słuchajcie, wygląda to w ten sposób, że losujemy, ja losuję i Łukasz losujemy po trzy żetony z naszego woreczka, a w naszym woreczku mamy już po dwa żetony z każdego rodzaju e, wojowników, których mamy przypisanych na samym początku do, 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 do siebie. I możemy sobie oczywiście ich powybierać, mamy ich mnóstwo, mamy taki, e, taki e, organizer, gdzie, gdzie tych wojowników jest naprawdę wiele i oni są reprezentowani przez takie bardzo fajne, ciężkie żetony, które widzicie, które tutaj dzierżymy w rękach. Um, Więc jakby można sobie to później dowolnie powybierać. Każdy wojownik jest właśnie reprezentowany przez kartę, on ma jakąś specjalną funkcję, no i ma swoje żetony. Te żetony, tak jak powiedziałem, już po części są w naszym worku, a po części znajdują się w naszej bazie tutaj, którą będziemy mogli zwiększać, znaczy to, co mamy w worku, będziemy mogli zwiększać, tak? Tymi, które są tu na stole. Wybieraliśmy, wybraliśmy sobie trzy, Łukasz zaczyna, czyli jako pierwszy on używa swojego żetonu na jedną z dziewięciu opcji. Ponieważ możemy żeton użyć właśnie rozmieszczając wojsko, moglibyśmy go nadbudować, tak? Czyli spowodować, że ta jednostka jest tutaj mocniejsza.
Mhm.
To są takie podstawowe rzeczy, które powodują, że kafel, który zagrywam, jednocześnie wykładam na, na, na planszę. Możemy też zagrywać kafle zakryte, zakryte, tak? Czyli rewersem do góry, więc ja nie wiem, co Łukasz zagrał. On, to, ten kafel, ten, jak to się, to się nazywa, szton.
Szton.
Ten szton, on jest od razu przeznaczony, jakby tutaj jest takie miejsce, gdzie są zużyte sztony Łukasza i one później mu wrócą do worka. Ja nie wiem, co tam jest, ale Łukasz w związku z tym może zrobić jedną z trzech rzeczy i jedną z tych rzeczy jest na przykład przejąć inicjatywę, czyli jeżeli ja mam tą inicjatywę, czyli ja pierwszy wykonuję ruchy, no to nagle robi to Łukasz. Kolejną rzeczą jest rekrutacja, czyli mogę dowolną jednostkę zrekrutować do tego miejsca, które, w którym są zużyte sztony i później to wróci do mojego worka, lub mogę spasować i to oznacza, że w tym momencie pasuje, ale jeżeli mam jeszcze jakieś żetony w ręce, to później będę mógł grać.
I spasować.
No i ostatnią rzeczą, co można zrobić ze swoim sztonem, to jest zagrać go na stos odrzuconych, zużytych sztonów w, w taki sposób, że on jest odkryty. No i tutaj można zrobić kilka rzeczy. Można się ruszyć, każdy szton może się ruszyć w ramach tego o jedno pole, w dowolne miejsce. Można zaatakować, czyli jeżeli jestem jakiś przeciwnik po sąsiedzku, to Łukasz może mnie zaatakować i to oznacza, że w ogóle wywala mi z gry tego mojego sztona. Nie wraca on do mnie już do woreczka. Można po prostu przejąć kontrolę nad pozycją, czyli w ten sposób właśnie zdobyć, przybliżyć się do zwycięstwa. Można też użyć taktykę wojownika, ponieważ każdy wojownik oprócz tego, że może się ruszyć, atakować i, i, i właśnie zajmować pozycję, to ma jakąś swoją specjalną taktykę i, i...
Bądź taką cechę pasywną, bo na przykład szermierz nie ma żadnej taktyki, ma cechę pasywną, kusznik ma taktykę, a ty masz niektóre karty, które mają i to, i to, prawda?
Tak. Aha. Dokładnie tak. Więc jakby widzicie, w ten sposób my y, y, będziemy się po tej planszy przemieszczać, będziemy ze sobą walczyć, będziemy się eliminować, możemy sobie też zabierać, jeżeli Łukasz ma tutaj e, jakąś swoją pozycję i ja tam wejdę, to mogę wywalić jego e, żeton i włożyć swój, więc mogę, więc mogę go jeszcze tam doścignąć.
Mhm.
No i gramy, tak jak mówiłem, tak długo, aż zdobędziemy e, całkowitą przewagę, czyli rozłożę wszystkie swoje cztery żetony, wtedy wygrywam. Tak pokrótce wyglądają nasze szachy na sterydach,
Mhm. W delikatnych sterydach.
delikatnych sterydach. Co tutaj, Łukasz, możesz powiedzieć, jeżeli chodzi o to, co Ci się podoba?
No myślę, że warto jeszcze dodać to, że w ogóle jaki jest flow gry.
No.
Mamy pierwszą rundę, ja sobie wyłożyłem szton nowy, zrekrutowałem i na przykład poruszyłem się, już trochę, trochę budując niepewność.
Tak. Mhm. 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 Mhm.
Yy, mam znowu trzy sztony i stwierdzam, idę mocno w szermierzy, rekrutuję kolejnego, ale też chcę trochę ci zaszko- za, na odległość yy, zaszkodzić, więc wyrzucam kusznika i zrekrutuję kusznika.
Mhm.
I potem dobieram trzy sztony, ostatnie, już wtedy z mojego worka i w tym momencie stwierdzam, że y, I powiedzmy znowu, a lekką jazdę też wrzucę, dobra, wrzucę sobie lekką jazdę, poruszę ją o dwa, żeby tu ci zagrozić, tak?
Mhm, mhm. Mhm.
Oczywiście Przemek by grał równolegle i sobie jeszcze znowu coś zrekrutuję.
Tak.
I jak już nie mam sztonów, to wszystko wrzucam do worka.
Tak.
I to jest kluczowe w tej grze, kontrola worka i kontrola tego przepływu, no bo jak zauważyliście w tym przykładzie, to, to bardzo dużo mam w tym momencie szermierzy w worku, więc ten pojedynczy oddział tu dla Przemka jest czterokrotnie bardziej groźny niż na przykład lekka jazda, co do której mam jeden żeton w worku, bo my to wszystko możemy sobie liczyć.
Tak. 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 Mhm. Tak, bo to, o czym nie powiedziałem właśnie, no to jest to, na kartach mamy zapisane, ile żetonów jest w grze, przez cały czas mniej więcej to jest widoczne, ile ich jest u mnie, więc Łukasz na bieżąco może sprawdzić sobie, ile u mnie w grze danego żetonu jest, um, ale co jest ważne, gdy zagrywamy żeton odkryty, czyli w, taki, czyli w taki sposób, który jest najistotniejszy dla gry, bo się ruszamy, atakujemy, zajmujemy pozycję, to musimy zagrać w taki sam żeton, jakim chcemy się ruszyć, więc dlatego to ma znaczenie, nie?
Mhm. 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 Tak, czyli teraz biorę żeton szermierza i odpalam szermierza. Yy, I mogę szermierzem się ruszyć, na pozycję wysunąć, więc to jest...
Tak.
Mi się ta gra bardzo, bardzo, bardzo podoba.
Tak.
Bardzo. Lubię szachy, lubię gry taktyczne i w szachach mamy po pierwsze początkowe rozstawienie stałe, po drugie mamy otwarcia przewidywalne, które ludzie, którzy grają w szachy, się uczą.
Mhm.
I po trzecie zawsze mamy dostęp do pełnej puli ruchów.
Mhm.
No są takie trzy rzeczy, które mi przyszły do głowy.
Tak.
Tutaj ja decyduję o tym, jak się rozstawię.
Mhm.
Po drugie, yy, taktyka w trakcie, buduję sobie tą taktykę yy, w oparciu o moje karty, które mam, więc nie mamy równych armii, nie mamy równych jednostek, tylko mamy różne oddziały, więc muszę wykorzystać swoją przewagę.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak.
I po trzecie, nie mam zawsze dostępu do tego samego, ponieważ losuję trzy żetony i ja czuję, że dobiorę szermierza, bo rzeczywiście tak sobie teraz przykładowo z- zrobiłem worek pod szermierzy,
Tak. Mhm. Albo możesz, fizycz-, możesz fizycznie to wiedzieć, bo wiesz, co ci już zostało w worku, bo wiesz, co masz tony.
ale na przykład teraz nie dobrałem szermierza, w związku z tym wiem już teraz, że no prawie na pewno wezmę szermierza jeszcze raz, dwa razy, prawda?
No. Tak.
Więc yy, i to takie, i taka ręka, czyli na przykład dwóch pikinierów i lekka jazda, daje mi bardzo fajną rozkminę. Czy chcę wrzucić pikiniera i go ruszyć, czy chcę wrzucić pikiniera i go wzmocnić, czy chcę ruszyć teraz lekką jazdę i na przykład pikinierami sobie tylko wykupić więcej tej lekkiej jazdy, bo za chwilkę mi się kończy mój zestaw tu i warto coś przemyśleć, czy chcę wzmocnić, to, a w tym wypadku pewnie jazdą chciałbym zająć pozycję, bo już ją mam tutaj i jak ty mnie tutaj zabijesz, to mi się, też co jest ciekawe, jak mnie zabijesz, to mi się tu otwiera pozycja do rekrutacji, więc ja teraz będę rzucał ich na front trochę bardziej.
Mhm. Tak. Tak. Mhm. Tak. Tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm, mhm.
Bardzo, bardzo, bardzo fajna gra.
Tak. To też, co ty zrobisz, czy użyjesz odkrytego czy zakrytego żetonu, powoduje, że dajesz mi lub nie dajesz pewne informacje i ja mogę mniej więcej nawet wiedzieć, co ty za chwilę będziesz miał w worku i co mnie czeka.
Dokładnie tak.
Więc to, to bardzo ważne. E, <clears throat> ja...
Bardzo, w sensie jest fajnie, fajny jest ten miks tutaj Kontroli i zaskoczenia.
Tak.
Jest naprawdę fajny, bo yy, gdyby było sto procent kontroli, no to trochę, no to trochę szachy.
Tak.
Jeżeli byłoby za dużo zaskoczenia, no to jaka wojna, prawda? A tu jest ten, a tu jest fajne odwzorowanie tej, tej taktycznej yy, potyczki.
To prawda. Mhm. Tak. Bardzo mi się podoba różnorodność tych wojowników.
O, tak.
Na samym początku tutaj gra po-, poleca, żebyśmy my sobie wybrali jakiś taki zestaw początkowy, który pewnie będzie bardziej wyrównany, ale jak poznamy lepiej grę, to myślę, że możemy sobie dowolnie wybierać, czy nawet draftem, czy jakkolwiek inaczej. Um, oni, ciężko powiedzieć, że jeden jest ewidentnie lepszy od drugiego. Myślę, że jeżeli sobie zrobię oczywiście zestaw stricte takich defensywno-funkcyjnych, a żadnych ofensywnych, to może będzie mi się trudniej grać. E, ale zasadniczo każda, każdy z tych wojowników ma jakiś swój fajny sens, em, więc, więc to jest, to jest bardzo fajne.
Tak.
E, fajne jest też to, że, em, tu jest sporo gry na planszy i to ma oczywiście znaczenie, ale też ja za sobą mam taką grę pod tytułem kiedy, na, czy, na co ja chcę się skupić, jak, jak ja chcę sobie stworzyć ten mój set w woreczku, w co ja chcę pójść, bo czasami może się okazać, że ja już zaczynam sobie rozdrabniać, e, mój worek i bardziej chcę się skupić na tym, żeby mieć na przykład łuczników i, i Łukasza strzelać, bo on ma, e, na przykład bardzo wielu pikinierów, e, których gdy zaatakuje wręcz, to sam ginę, więc chcę ewidentnie pójść w łuczników, nie chcę sobie tego rozdrabniać, nie?
Mhm. Mhm. Tak. Więc trzeba, więc pikinierów trzeba z odległości walnąć, więc jak ja mam pikiniera i widzę, że Przemo wchodzi łucznikiem w okolice, no to muszę, to coś muszę zrobić.
Tak, na przykład. Tak.
To muszę w jakiś sposób go podejść, muszę za-, zareagować na to, nie?
Mhm, mhm.
Może łucznik nie może atakować na sąsiednie pole, więc muszę lekką jazdą doskoczyć do niego i go, i go trzymać tam pod ręką, nie?
Tak, on musi być zawsze blisko, nie? Tak.
Żeby, żeby gro-, zagrozić mu trochę, stworzyć to poczucie zagrożenia, że, że teraz nie wiesz, czy masz strzelać z odległości bezpiecznie, czy może się wycofać, czy może podbudować siłę tego łucznika, że to już nie jest takie oczywiste.
Tak. Mhm, mhm. Tak. Tak. E, jeżeli ktoś jest super fanem szachów, to może oczywiście powiedzieć, że jednak wiesz, w szachach fajnie jest trzymać figurkę wyrzeźbioną, jakąś fajną, króla i tak dalej.
No.
Więc jeżeli usiadłbym z moim tatą na przykład, to mogłoby tak może być, ale jeżeli ktoś jest takim klasycznym szachistą, tak?
Aha, że, że takie, że co to same żetony, tak?
Dokładnie, same żetony. E, myślę, że tu jest potencjał, że, że to mogłyby być figurki, ale żetony ja też bardzo lubię. One są ciężkie, to są takie, wiecie, e, e, żetony pokerowe.
Pokerowe takie. Ciężkie pokerowe sztony, plus nie ma tu potencjału na figurki, bo mamy przecież woreczek, nie?
Dokładnie. Trochę jak ze Splendoru, nie? Na przykład. Bo mamy woreczek, no więc właśnie.
I już po dwóch ruchach wiadomo, że a dobra, to, że to biorę i patrzę w ręku i to jest moja taktyka, to jest fajne.
Tak, więc... Mhm. No, dokładnie. Tak, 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 tak. To musi być okrągłe, ja nie mogę sobie wyszukać ręką innego kształtu, nie? I wybrać, jasna sprawa. E, więc co, Łukasz, polecamy e, War Chest?
Ba- ja bardzo polecam, naprawdę jestem w szoku i War Chest będę trzymał na podręciu, podorędziu, bo to takie coś, co można wyciągnąć, szybko kogoś wciągnąć, rozłożyć, pokazać, pewnie w pierwszej partii go ograć, chociaż różnie może bywać, ale y, potem ma z tych szesnastu różnych kart budować sobie różne układy.
Tak. Tak.
Co ciekawe, w instrukcji są chyba trzy jakieś takie bitwy historyczne, tak?
Mhm. Tak.
Czyli, że można sobie odwzorować, tak? Gaugamela, Grecy kontra Persowie na przykład, jako ciekawostkę.
Tak, dokładnie. Słuchajcie, no myślę, że tutaj spokojnie można powiedzieć, że regrywalność jest bliska szachom. Nie, czy to regrywalność się nie kończy, gdy ja już zagram wszystkimi możliwymi, moż-, możliwymi układami, poznam każdą frakcję, bo tutaj głównie jest to pojedynek między dwoma, dwoma graczami i, i, i tutaj gramy naszym intelektem, umiejętnościami strategicznymi i tego typu rzeczami.
Tak. Mhm.
Um, więc ja myślę, że to nawet mogła być turniejówka.
Absolutnie tak.
Nie?
Absolutnie tak. Bardzo polecamy War Chesta. Bardzo oczywiście polecamy Moje Skarby, gdzie odłożyliśmy. Ja gratuluję osobiście zwycięzcy konkursu bardzo wtórnego. W końcu konkurs, w końcu wtórny.
Tak.
Ale Berło um, oddaję i Przemo w przyszłym tygodniu możesz znowu komentarze łechcące twoje ego wybierać.
Tak. Jak się znowu ludzie podburzą, to będziesz musiał wejść na białym koniu i wiesz, nie?
Słuchajcie, tak to wygląda. Macie z czego wybierać. Na dzisiaj to tyle.
Do zobaczenia.
Cześć.
Hej.